Witam was, ja jestem Krystek, a to kolejny odcinek pikselowych opowieści w poszukiwaniu przygody, rozdział trzeci. Tak, dzisiaj, jak wspominałem w poprzednim odcinku, udamy się tutaj na pustynię w nadziei, że spotkamy tam wreszcie jakąś wioskę i zwiedzimy ją sobie. <clears throat> Tak, po pierwsze, nie mam skina, ponieważ aktualnie internet okupuje mój laptop, na którym to przesyła się 5 odcinków Darksiders, ponieważ tyle udało mi się dzisiaj przesłać. Ach! Teraz jeśli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam, odcinki pojawią się gdzieś tak w okolicach wieczornych. No, a jeden nawet za niedługo. Tak więc, idziemy na pustynię, trochę tutaj stromo. W czasie jak ja będę się bawić w to schodzenie, żebym się nie zabił jeszcze, to... O, exp, jak miło. Co powiem wam trochę o intrze. Ja wiem, że trochę dziwnie, że mówię o nim dopiero w trzecim odcinku przygód, ale dosłownie intro dostałem po nakręceniu drugiego odcinka, tak więc taka jest możliwość, że teraz mogę omówić to intro. Po pierwsze, kto je zrobił? Nie Nuker. Od razu mówię, że nie Nuker. Nuker trochę tak można powiedzieć, że odstrzelił mnie. Tak mówił, że będzie to intro, mówił, że już jest zrobione, ale tak jakoś tak chyba w dupie miał to, co, że ja czekam na to intro. No ale dobra, znalazł się inny gościu, który zrobił mi to intro. I szczerze powiem wam, że on jest bardziej obeznany w tych takich sprawach graficznych. Chociaż nie tylko, ponieważ on też nagrywa let's playe. Gdzieś tam wam dam link do jego kanału. Jest to użytkownik o nazwie minecrafttalk.pl. Naprawdę spoko gościu. On też zaprojektował moje aktualne tło na YouTube. Coś ja miał jeszcze przeprawić się i wysłać mi niedługo, ale coś tam mówił, że ma mało czasu i zrobi jak zdąży. Ale tak, jeśli chodzi o gościa, intro bardzo fajny wykonał, nie powiem. Graficznie mi się naprawdę bardzo podoba. No, gościu jest dobry, tak więc zachęcam do subskrypcji jego kanału, koniecznie. No. Ale dobra, do rzeczy. Szukamy wioski. Szukamy wioski, oby gdzieś tutaj była, bo chciałbym tak znaleźć tą wioskę. Ale będzie trudno i będzie trudno. I tak, czy to... Nie, to drzewo. Coś, tak. Ostatnio dowiedziałem się, właściwie oglądając JJ'a i Minecrafta Polskę, o tym różnych funkcjach tego, że tych, że można robić hodowlę zwierząt. Pomysł bardzo fajny przez Notcha wymyślony, bardzo efektowny, można sobie zrobić fajną fabrykę wełny lub, nie wiem, mięsa czy czegoś.
Tak więc to jest coś fajnego i myślę, że ja chciałbym się w to trochę pobawić, tak więc po powrocie do domu od razu zapewnienie z mojej strony, że pierwsze, co się wezmę, to właśnie to. I jeszcze jedna sprawa taka, że mianowicie, że nie wiem, czy o tym mówiłem, chyba nie. Nie wiem, jak ktoś to powiem jeszcze raz, że są te teraz takie fortece w Netherze. Czekajcie, ale mała ta pustynia. Dobra, może tu coś będzie. Fortece w Netherze są, które też bardzo chciałbym zwiedzić. Są jakieś tam, słyszałem, że nowe moby, które też mogą być fajne. I chciałbym ogólnie tam zobaczyć, co tam jest. I myślę, że tak jakbym podróżował dość długo na powierzchni, znalazłbym kilka fajnych rzeczy, które myślę i uznam, że ta przygoda była udana, że znaleźliśmy dość fajnych rzeczy, że można się zagłębić trochę niżej. O, dziura. I poszukać tam trochę po jaskiniach pochodzić, poszukać trochę obsydianu i tam gdzieś w środku w jaskini zrobić sobie portal do Netheru. No i się tam jakoś przenieść. I sobie pozwiedzać, tam popatrzeć, co tam jest nowego. Tylko że ja wiem, że teraz możecie uznać mnie trochę za panikarza, ale ja się boję, czy przypadkiem jak wejdę do Netheru, daleko od domu, to jakoś nie zmieni się punkt respawnu, czy coś w tym stylu. Ja wiem, że teraz tak panikuję, że Jezu, coś tam się stanie, ale naprawdę ja nie chcę potem siedzieć, ej, zrobiłem sobie portal do Netheru, a potem o kurde, jak ja wrócę. To jeśli ktoś wie, to proszę o pomoc, bo ja nie wiem. Dobra. Ląd się skończył, wioski już raczej nie znajdziemy, ale płyniemy dalej, może będzie coś ciekawszego. Uuu, czyżby się szykował śnieżny biom? Poznaję po drzewach. Byśmy sobie zrobili bałwana. A, wyhamuj łódko. Spoko. Dobra, drzewa to jest dobry znak, to oznacza, że gdzieś tutaj może być śnieg. A śnieg się przyda, zrobimy sobie bałwana. Ale śniegu za bardzo nie widzę. Co mnie trochę niepokoi. Gdzie jest śnieg? Ajajaj. Jakbyśmy znaleźli śnieg, to ja bym sobie poczekał z zrobieniem tego bałwana. Poczekałbym sobie do nocy. Wtedy bym go zrobił, tak byśmy naparzali sobie potworki z nim. Oh yeah, to było fajne. Tylko że coś tam... Słyszałem też, że podobno bałwan się topi. Nie wiem, ile on wytrzymuje na lądzie. Ale się dowiemy. Tylko trzeba śnieg znaleźć. A nie ma! Owca. Owcy nie chcę. Wow. 4 owce.
Wow, ale dziwna góra. A nie, tam jest jeszcze kawałek. Nie doregenerowało się. Ja nie umieć mówić po polskiemu. Dobra. Kurde, nic śniegu, nic wiosek, nic żadnych kanionów, nic żadnych fajnych rzeczy. Lipa trochę. Jakby coś znaleźć fajnego, takiego, że wow! Ajajaj. Tu, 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 tu. Czekajcie, czekajcie, gdzieś tutaj musi coś być. Żeby w 1.0.0 nie było nic ciekawego. A, bagna. Znowu. A, coś dużo tych bagien. Kurde, ja chcę wioskę. O! O, to jest to takie ten, to są te. A jak to się nazywa? Nie wiem, co to jest, ale to jest fajne. Jej. Nowa rzecz. Fajna nawet. Tylko czy ja mogę to kłaść na przykład? Tak, mogę. Heh. Różne takie fajne wzorki będzie można. O, jak miło. To by się przydało do robienia jakiegoś escape'a. Tak, to by było bardzo dobre. Dobra, ale to nie teraz o tym. Trzeba dać łódkę i sobie gdzieś popłynąć. A co? A mnie się ciekawe, czy na przykład bym się rozpędził i nie zauważył tego liścia. Czy mi się łódka rozbiła. Uuu, ale byłoby lipa. Dobra, bagna widzę, że nie są za duże. Tam gdzieś jest woda. Chyba. Tak więc opłyniemy je sobie i może będzie tam coś ciekawego dalej. A! No nie! Kurde, wykrakałem. Rozbiłem się tego liścia. Dobra, potrzebuję drewna. Ojoj, pada. Niemiło. Spoko, spoko, spoko. Zaraz sobie zrobimy łódeczkę. Ujdź. Dobra. Łódka jest. Teraz zabierzemy jeszcze tego. O, ale teraz będą lagi w tym deszczu. Mi się zdaje, czy w deszczu mogą się spawnować potworki? Oby nie. Dobra, wiem, histeryzuję. Gdzie jest woda? Bo coś widzę, że chyba noc zaraz będzie, a ja chcę gdzieś dalej popłynąć. A na wodzie się raczej creeper nie spawnuje.
Dobra, tak więc płyniemy. Tylko uważać na te liście. Cholera, ale laguje. Trzeba wyjść z tego obszaru deszczowego. Aj! Oh fuck. Tak, to jest zdecydowanie element akurat do robienia escape'ów. Ojoj, ile tych liści tam jest. O, ach. Fuck. Czekajcie, czekajcie. Nie, ja muszę stąd wyjść z buta. Z buta muszę wyjść, bo to bez sensu tak manewrować. Jakie dziwne drzewo. Czy w sensie mało liści ma. Ech, dobra. Gdzie jest woda? Gdzie jest woda? Jest woda. A są liście? Kurde, są. Ale lagi. Coś, czego nienawidzę. Kurczę, nie ma takiej większej wody. Tylko ziemia. Znowu góry jakieś. Tam pagórki. No chcę płaszczyznę, chcę wioskę znaleźć. Ech, zawsze jak mówię, że chcę coś płaskiego, chcę wioskę, to z tego jest najmniej. Zawsze. Może jakbym chciał wysokie góry, to będzie wioska. Oby. Czekajcie. Przekąszę coś. To jest fajny dźwięk jedzenia. Podoba mi się. Taki śmiechowy. I też odkryłem, bo spadłem przez przypadek, zanim nagrywam z górki, taki fajny jest dźwięk teraz jak się spada. Już nie ma takiego klasycznego To jest takie coś, jakbyśmy sobie kość złamali. Trochę brutalne, ale niech będzie. Może być. Hop, hop. Fu, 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 fu. Czekajcie, czekajcie. Dobra, jest easy. Bo coś ciemno, a potworków nic. Wiecie co? Chyba sobie zrobię taką noc, że nie będę się nigdzie tam... No nie. Fuck! Głupie lagi. Wyłączyłem Minecrafta. Znowu! Kurde, jeszcze przez ten deszcz tak się laguje się. A to jest fajny efekt, jak się tak patrzy ciągle w górę, tak się widzi, jakby się leciało w górę, tak. Taki portal jakby. To jest fajne. Ale dobra. Nie czas na ceregiele. Szukamy wioski, której nie ma nigdzie. Może jest jakiś fajny trik, żeby znaleźć wioskę? Nie wiem, będę musiał poszukać. Kurde, no lipa trochę by była, jakbym wyruszył na podróż i wioski nie znalazł.
Dobra, poskaczymy sobie po drzewach. Oj, oj. A, dwa creepery. O fuck! Oj, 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 oj. Uff. Uff. Dobra, wyszedłem cudem bez szwanku. Tak! Dzięki! Dziękuję, dziękuję. Tak. Kopalnia! O cholercia. Ale ekstra! Będą jaskiniowe pająki, będą niedokończone tory i będą różne fajne rzeczy, ale czad. O, tak na to czekałem. Wreszcie w trzecim odcinku mogę poczuć przygodę. Przynajmniej trochę. O, zombiak! Zombiaka to się akurat nie boimy zbytnio. Ajajajaja. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck. Czy to są te takie nowe te? Czy to są te takie stare? Tak, to są te nowe. Tylko czekajcie. Muszę ich za ten tego. No rozwalaj się szybciej, pajęczyno głupia. O! Ty! Ale nie tak z zaskoczenia, człowieku. O Jezu, ło, już. Daj mi trochę swobody, zombiaku, kurde. Ja tu chcę spawnera oświetlić i ty mi nie dajesz. Ale nieźle, nieźle. Znaleźliśmy sobie te pajączki. Tam coś jest. Wow. Czekajcie, czekajcie. Gdzie tu jest jakieś wejście? O kurde, co tak... O! O fuck, o fuck! Uciekaj. Ja mam pytanie, czemu on mnie nie otruwa? Ła! O! One na górze się kampią! Wredne. A! Tam jest drugi! Spawner! A! O cholera! No chodź. O! Tylko mnie ciekawi, czemu one mnie nie zatruwają? Czy to może przez to, że... Czekajcie. Weźmiemy sobie na normal, bo coś mi tu nie gra. Dobra, tam pójdziemy zaraz, ale... Tam jest jeszcze jeden spawner, kurde.
Ła! O, teraz mnie otruwa. Teraz jest git. Znaczy, w sensie tak prawie git, bo no, obrywam trochę. A, oświetlić tam jak najwięcej, ile się da. Dobra, uznajmy, że się nie zespawnują już. No. Dobra, z tymi mamy spokój, z tamtymi mamy spokój. Kurde, jak jeszcze będzie trzeci, ale będę w niebo wzięty. Ach. Głupia pajęczyna. Ile trwa odcinek? 16 minut. Uuu, to zdążymy trochę pozwiedzać. Tutaj nic nie ma. Może tam coś będzie. Tam coś było. Ajajajajaj. Hop, hop. Iść na górę, czy nie na górę? O, coś znowu słyszę te pająki. Gdzie one? A! Oż ty gnoju. Skoczenia chciałeś, co? Nie udało ci się, co? Hehehe. Dobra. Teraz tutaj ciach, ciach. Dobra, raczej już się nie pokażą. Tylko nadal, kurde, ciągle kogoś słyszę. O Jezu, ale to... Ale... Że też z tym pająkom tak się chciało robić tyle tej pajęczyny tam. Ale sobie wełny zrobię. Z tego. Albo wędkę bym sobie zrobił. O, wędka lepszy pomysł. Uuu, ciemno się robi. Ja mam węgiel, tak? Mam. To dobrze. No. Jakby to sobie... Kurde. Mieczem się najszybciej bije tą pajęczynę, tylko że... Niszczy się przy tym. No nie, no nic tu nie ma. Lipa. Straszna lipa. Kurde. Dobra, idziemy. Może tam na dole coś będzie. No co mi tutaj znowu trzeszczy? Skrzyneczka. Kto to jest? Kto to jest? Nie. Dobra, nikogo nie ma. O! Ale będzie zabawy z tymi melonami, jak wrócę. Wow, trochę to duże się wydaje. Uuu, jeszcze tutaj. Wow, i tam. O, cholera. Nie wiem, czy to my zwiedzimy to w tym odcinku. O kurde, jakie to wielkie.
Jej, skrzyneczka. Złoto. Trochę już brakuje mi miejsca na surowce. O, jakie schodki ładne. Ktoś tu był. Kopał. Ktoś był przed nami. O, Herobrine. Nie, nie, nie będę o tym myśleć, bo zaraz się przestraszę i wyłączę. Będzie koniec odcinka. Cyk. Cyk. Wiedziałem, że nie doskoczę. Sierota ze mnie. Czy to ten, o którym myślę? Tak! Adadada. Jej, padł. Teraz będziemy sobie robić polowania na Endermany, żeby zdobyć sobie Ender Pearl i się teleportować. To fajna zabawa jest. Dobra. Ja uwielbiam się gubić w takich miejscach, tak więc trochę się pogubimy. Tam jest skrzyneczka. Jak miło. Tylko trochę za dużo tego mamy, trzeba będzie coś wywalić. Co wywalimy? Wywalimy sobie... Dobra, z badyli sobie zrobimy ten pochodni trochę, bo nam brakuje. To można wywalić, to też. Tory nam niepotrzebne, to też. To zrezygnuję z jeden stack starczy. Dirt. Dobra. To mi niepotrzebne. Sapling też się nie przyda. Strzała tutaj. Melony, nasiona melonów koniecznie zostają. I to by było na tyle. Dobra, trochę żem oczyścił ekwipunek. Idziemy dalej. Szukać przygód. Następna? Jej. Ale dużo tych skrzynek. Dobra, co tutaj mamy? Cholera, jakie to duże. Ja się trochę wrócę i poszukam, czy tam coś jeszcze jest. Nie chcę się zagłębiać jakoś tak dalej. Hyt, hyt. Tutaj jest to. Tutaj był jakiś korytarz. O! Czyżby znowu spawner tamtych? Fuck. Tam mamy lawę i wodę. Jezu, ile tych korytarzy. Tutaj. Uuu, kolejny. Będzie zabawa. Idziemy.
Dobra, jak na razie nie widzę nikogo, kto mógłby mi zaszkodzić. Czyli jest dobrze. Bo zaraz się pająki pojawią. Dobra, już się nie pojawią, ale znając życie zaraz jakiś na mnie zeskoczy. No, proszę bardzo, już słyszę. Tylko gdzie? Chodź tu. Ty tchórzu! Gdzie się chowasz? Czyżby tam na górze? Głupia pajęczyna. Jezu, tam jest jeszcze jedno piętro. A! Co to? Gdzie ten creeper? A! O cholera, o! Człowieku! Ostrzegaj, jak się skradasz! Kurde, ale żem się wystraszył. Uuu, złoto, miło. A! O fuck. A! Światło, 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 światło. Musi być jasno. Kurde, Minecraft naprawdę kiedy... Ja zawału dostanę nagrywając tak. Giń. O cholera. Uff. Niby kwadraty i nic takiego, a jednak. Dobra, jakoś przeżyliśmy. Tam coś mamy? Mamy coś. Więc idziemy. Wiem, że dużo korytarzy omijam. Ale dobra. Idziemy tak na spartiatę. Na spontana, tak. O, naprzód. This is Sparta. Au. O, właśnie ten dźwięk, o którym mówiłem. Dobra, tutaj coś mamy? Mamy coś? Nie mamy? Nic. Nic. Dobra, tutaj zostawiam sobie światło, żebym wiedział, że tu byłem. Dobra. Kurde, skąd te takie tych pająków? Nienawidzę tego. O, tutaj jest woda. Bo kapie. Może tutaj syczą te pająki. Apa, dobiliśmy się tutaj. To dobry znak jest, to tutaj sobie zostawię tą wodę, że niby tutaj mogę wyjść, to później najwyżej wrócę. A nie tutaj. Głupie lagi.
Gdzie by tu iść? Tutaj coś mamy? Mamy coś. Tutaj byłem, a tutaj... Jest tam jakiś dalszy korytarz, czy... Mały jakiś. Dobra, to ja sobie odpuścimy, bo nie chcę się spalić. Też nic. O, skrzyneczka. A, pusta. Czyli tu byłem. Czyli idziemy gdzie indziej. Czyli gdzie? O, zębiaczek. Ciach, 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 ciach. Zginąłeś. Dobra, nie. Ja w jaskinie się nie bawię. Bo jak już mówiłem, że to dostanę zawału jeszcze. Gdzie by tu iść? O! Następny poziom. Spoko. Dobra, będziemy łukiem bić. Będzie szybciej. U, jakieś inne korytarze. Takie podwójne jakby. Dobra, pajęczyny nie chcę. Mamy tu jakiś inny korytarz? Nie. Nie, ślepy zaułek. Wracamy. Wracamy. Kurde, jak już sporo trwa ten odcinek, chyba będę musiał kończyć. Tylko się jakoś odnajdę. Uuu. O! A, szkielety, szkielety. O cholera. Dobra, tam sobie zaznaczę pochodnią, że tutaj... A! Jak to? Gdzie? Skąd on? Nie, ja zaczynam się naprawdę bać. Uff. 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 Dobra. Zacznę sobie tutaj, że tutaj jest coś ciekawego. Tu są szkielety, tam jest dużo tego i sprawdzimy to w następnym odcinku. Tak więc to będzie koniec. Odcinek fajny, mi się podobał, bo znaleźliśmy coś wreszcie, w końcu, jej! Ech, no, tak więc jest fajnie. Będziemy kontynuować naszą przygodę z creeperami, które wybuchają wokoło, z pająkami, które nas ciągle otruwają i ogólnie z wszystkimi stworzeniami, które nas szczególnie nie lubią. Będzie fajnie. Dobra, tak więc to tyle. Naglądajcie się trochę, bo co trwa jakieś pół godziny, może niecałe, więcej niż planowałem. Więc to by było na tyle. O, czy tam jest skrzyneczka? Tak, weźmiemy sobie skrzyneczkę. Aj, to ta sama. Ech, gubię się. Dobra, komentujcie. Co to? Oż ty. Dziadzie. O! Jak śmiałeś.
O, jeszcze ten, dobra, to komentujcie. A! Co to? W tamtym mi strzelił? Patrzcie, patrzcie, jak bronią, żebym nie skończył odcinka. Tak? I tak skończę. Nie ma. Tak, to są moi odwierni widzowie. I oni nie chcą, żebym skończył odcinek. Tak. Dobra. Uff, szkieletów nie ma. Tam jest pewnie ich jeszcze z kilku. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, subskrybując nie żałujcie. Łapki w górę. Nie wiem, jeśli podobał się odcinek. Kurde! Patrzcie, jakie wszystko jest przeciwko mnie, kurde. Szkielety mnie biją, creepery zaskakują, Minecraft się wyłącza, tylko po to, bo kończę odcinek, no. I nie dadzą mi skończyć. Dobra, komentujcie, subskrybujcie, subskrybując nie zażałujcie, wiem, że to mówiłem, ale dobra. Jeśli się odcinek podobał, oczywiście łapka w górę i jeśli chcecie, możecie dodać go do swoich ulubionych, to by mnie bardzo ucieszyło. Dobra, to by było na tyle. No, czyli to wszystko. Tak więc cześć, trzymajcie się, na razie, pa pa!